Dzień dobry, 27 stycznia 2020 rok. Plus 6 stopni. Wiosna zimą. Ładnie, choć troszkę wilgotno, ale nieźle. Za mną w przyczepie samolocik. Zaraz się rozwijamy i zaczynamy latanie. Chyba to pierwsze ujęcie ze środka przyczepy. To silne czerwone przebarwienie wynika z tego, że powłoka jest czerwona. Po prostu i daje taki filtr. Zaraz wypchnę samolocik na zewnątrz. A każdy lot jest poprzedzony pewnymi przygotowaniami. Nie wszyscy o tym myślą, gdy widzą latający samolot, że samolot trzeba wypchnąć z hangaru albo, tak jak w moim przypadku, wypchnąć z przyczepki, która pełni rolę hangaru. Potem kilkanaście minut intensywnej pracy. Dopiero wtedy możemy się cieszyć tym, że przekręcamy kluczyk w stacyjce, naciskamy guziczek rozrusznika i zaczynamy naszą podróż, ale troszkę trzeba popracować. To jest fajna strona również latania, o której nie wszyscy pamiętają, albo nie wszyscy wiedzą, że jest to również jakaś forma aktywności fizycznej, co dla panów w średnim wieku jest zalecaną formą spędzania czasu. Także zaraz wypychamy samolocik i bierzemy się do składania. Wypchnięcie mojego samolotu nie jest rzeczą trudną. Przyczepa jest tak zmodyfikowana, że są tutaj na podłodze pewne prowadnice, które prowadzą koło samolotu, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. W tej chwili ono znajduje się w takich specjalnych wzmocnieniach, okuciach na podłodze, które stabilizują jego położenie do transportu oraz do hangarowania również. Trzeba tylko najzwyczajniej w świecie, tak jak to w tej chwili zrobię, popchnąć samolocik do tyłu, przerzucić przez ten punkt i potem już dzieje się to wszystko jak gdyby same. Prowadnice trzymają koła w odpowiednim położeniu, tak żeby trafić na sanie, które, czy też takie bieżnie, które pozwolą zjechać samolocikowi w dół na trawę. Tak więc do dzieła i zaczynamy wypychanie. Dzieje się to wszystko właściwie przy użyciu bardzo małych sił, grawitacyjnie, co również jest bardzo dobre i ważne, żeby się nie namęczyć przy tym wszystkim, prawda? No tutaj jest martwy punkt, trzeba przepchnąć, ale to jest momencik i samolot zjeżdża sam. Super. Także robimy dalej. Jest już na zewnątrz, teraz trzeba tylko go wyciągnąć nieco dalej, aby umożliwić złożenie skrzydeł, ale to również dzieje się przy użyciu niewielkich sił. Także do roboty. W tej chwili samolocik jest obrócony tak, aby można było rozłożyć skrzydła. W stosunku do przyczepy wygląda to tak.
Skrzydła już są oparte o trawę, przygotowane do montażu. Tak to wygląda z bliska. Tutaj widać specjalne okucia, które pozwalają na tego typu właśnie montaż i obsługę skrzydeł. Tutaj jest to doskonale widoczne. Uchwyt, który pozwala trzymać te skrzydełko w odpowiedniej pozycji. No tutaj popychacze do lotek, które będzie później trzeba przyczepić właśnie do tej dźwigienki lotek. I to właściwie jest jedyny element, który wymaga połączenia mechanicznego. Cała reszta już jest przygotowana i nie wymaga rozkładania do hangarowania samolotu. Także tak wygląda samolocik przygotowany do finalnego montażu, czekający na montaż skrzydeł. O właśnie tak. No i cóż, 15 minut później samolocik jest gotowy do lotu. Tak wygląda proza przed poezją, czyli proza polegająca na przygotowaniu samolotu przed poezją, czyli czystym lataniem. Ale trzeba to zrobić, trzeba troszkę się zmęczyć. To jest nieodłączna część latania. Każdy, kto latał szybowcami, samolotami, wie o tym, że trzeba troszkę popracować, żeby się przelecieć. Także zaraz siadamy i latamy. A tutaj widać całe moje lotnictwo. Samochód, przyczepa, samolot. Jedynie do ciągnika się nie przyznaję. Przyleciał Maurycy, mój kolega, przyjaciel, który sprzedał mi mój samolocik MiniFox. Maurycy jest przedstawicielem włoskiej firmy Eurofly. Ja byłem już gotowy do lotu, także postanowiłem wykonać jeden locik. Maurycy poczekał na mnie, bo obiecał mi przelecieć się ze mną swoim nowym samolotem. Maurycy ma oczywiście Minifoxa swojego, na którym lata, ale również jest od niedawna właścicielem pięknego samolociku czerwonego, bo czerwone są najfajniejsze, Aeroprakt A32. I właśnie za chwilę po lądowaniu będę miał okazję przelecieć się z nim tym samolocikiem. Tu podchodzę do lądowania, widać za hangarem moją przyczepę oraz stojący samolot Maurycego. Także zaraz po lądowaniu udam się do samolociku, zostawię swój poza granicami lotniska właśnie tutaj i przelecimy się. Nie robiłem filmu z tego lotu, są jedynie zdjęcia, ładnie wyposażony, nie to co mój maluszek. Ale cóż, lot był krótki, Maurycy miał mało czasu, cieszę się, że mnie odwiedził. No i teraz on szykuje się do odlotu, a ja za chwilę rozpocznę kolejne latanie.
Tutaj Mauryc zajmuje już pas 2.5 w Bobrownikach i za chwilę wystartuje do miejsca, gdzie na co dzień przetrzymuje swój samolocik. A ja postanowiłem dzisiaj polatać sobie troszeczkę, trenując lądowanie bez silnika, czyli takie sytuacje awaryjne. To zawsze się przydaje taki trening, także startuję i za chwilę będę właśnie próbował poćwiczyć sobie te elementy, które są bardzo, bardzo ważne dla bezpiecznego latania, szczególnie na początku sezonu. Korzystam z pięknej pogody, jest plus 6 stopni. Jak na styczeń zaskakująca pogoda, no ale cóż, wykorzystujemy ją. Tutaj przelocik lekki nad okolicami lotniska w Bobrownikach. Pod nami jest restauracja Posterunek 77. Zachęcam do odwiedzin. Fajne muzeum starych samochodów i w ogóle takich reliktów z czasów PRL-u, a znakomita gęsina. A to już zamek w Nieborowie, a właściwie pałac, nie zamek. Z pięknym parkiem, stawem. I teraz już zakręcam w stronę lotniska, gdzie, tak jak powiedziałem, będę ćwiczył sobie lądowania ze zdławioną mocą, bo nie wyłączam silnika oczywiście dla celu bezpieczeństwa, ale zdejmuję moc, obroty do minimalnych i samolocik leci jak szybowiec. Nie jest to jakiś wielki szybowiec, ale przy tej doskonałości, którą MiniFox ma, to jest około 8. Wtedy ma przy prędkości około 70 na godzinę prędkość opadania około 2 metrów na sekundę. To jest dostatecznie dużo. Daje dostatecznie dużo, dużo czasu na to, aby zaplanować lądowanie. Pierwsze z takiej przedłużonej prostej, z lekkim nadmiarem wysokości, żeby sobie poesować na prostej. To jest dosyć ciekawy system. A czy system, no. Tak to się robi po prostu, żeby wytracić wysokość. Można robić głębokie ślizgi lub też wykonać esy, czyli takie dwa zakręty o 90 stopni w prawo i w lewo, aby wytracić nadmiar wysokości i znaleźć się w obliczanym punkcie lądowania na odpowiedniej wysokości, z odpowiednią prędkością oczywiście. Tutaj widać, że jesteśmy jeszcze za wysoko, więc zakręt w prawo. Za chwilę dowrót do lotniska, zakręt w lewo. Profil już jest dobry. Tak więc zaraz zakręcam znowu w prawo, aby wejść na oś pasa. I już lądowanie na lotnisku. Tutaj widać z lewej strony ekranu, a właściwie z lewej strony mojego fotela, telefon, który testuję jako zapasowe źródło nawigacji. Ale zostanę chyba jednak przy głównym tym iPadzie, bo jest to dużo większy, wygodniejszy ekran do obserwacji. Kolejne lądowanie po kolejnym starcie oczywiście.
Za chwilę kolejne lądowanie do tej zabawy bez silnika. O właśnie, zakręt w lewo. Wychodzę na prostą. Widać już hangar charakterystyczny. Lądowanie na kierunku 2,5, gdy słońce jest nisko. No, trzeba to uwzględniać. Słońce może czasami przeszkadzać, świecąc prosto w oczy. Ja mam dobre okulary. Korzystam z tego, że mam wzrok dobrze chroniony, także to lądowanie nie stanowi żadnego problemu. No i lądujemy. I to jest wszystko. Teraz już widać jak z innego ujęcia kamery, jak to wygląda. To lądowanie. I za chwilę słyszymy dźwięk silnika używanego do kołowania. 27 stycznia, zima, plus 7 stopni, czasami 6. Latanie za mną, było fajnie. Także jak widzicie, nawet taka pora, bo nie pogoda, nie jest przeszkodą do latania w otwartej kabinie. Fajnie było. Piękny zachód słońca w Bobrownikach. Skończyliśmy latanie. Samolot szykujemy do składania. Nad nami jeszcze lotnictwo się odbywa. Ostatnie lądowania. A my wracamy do swojego samolociku. Jedno skrzydło złożone. Teraz obrócę samolot o 90 stopni. W stosunku do przyczepy złożę drugie skrzydło i wciągnę go wyciągarką elektryczną. Proste. Samolot już jest podpięty do wyciągarki i wciągamy go do środka. To był kolejny bardzo udany dzień w Bobrownikach. Styczeń, 27, 2020 rok. Samolot już jest w przyczepie. Piękna pogoda, temperatura plus 6-7 stopni. Wymarzone warunki do latania. Mimo otwartej kabiny to zawsze jest frajda. A tu nowe nalepki na moim samolociku oraz jak zwykle śliczny zachód słońca. Super.